ułomnych, niewidomych, niemych i wielu innych, i położyli ich u nóg Jego, a On ich uzdrowił. 31. Tłumy zdumiewały się widząc, że niemi mówią, ułomni są zdrowi, chromi chodzą, niewidomi widzą. I wielbiły Boga Izraela. 32. Lecz Jezus przywołał swoich uczniów i rzekł, żal mi tego tłumu. Już 3 dni trwają przy mnie, a nie mają co jeść. Nie chcę ich puścić zgłodniałych, żeby kto nie zasłabł w drodze. 33. Na to rzekli mu uczniowie, skąd tu na pustkowiu weźmiemy tyle chleba, żeby nakarmić takie mnóstwo? 34. Jezus zapytał ich, ile macie chlebów? Odpowiedzieli, 7 i parę rybek. 35. Polecił ludowi usiąść na ziemi. 36. Wziął 7 chlebów i ryby. I odmówiwszy dziękczynienie, połamał, dawał uczniom, uczniowie zaś tłumom. 37. Jedli wszyscy do sytości, a pozostałych ułomków zebrano jeszcze 7 pełnych koszów. 38. Tych zaś, którzy jedli, było 4000 mężczyzn, nie licząc kobiet i dzieci. 39. Potem odprawił tłumy, wsiadł do łodzi i przybył w granice Magadan. 1. Przystąpili do niego faryzeusze i saduceusze i wystawiając go na próbę, prosili o ukazanie im znaku z nieba. 2. Lecz on im odpowiedział, wieczorem mówicie, będzie piękna pogoda, bo niebo się czerwieni. 3. Rano zaś, dziś burza, bo niebo się czerwieni i jest zasępione. Wygląd nieba umiecie rozpoznawać, a znaków czasu nie możecie? 4. Plemię przewrotne i wiarołomne żąda znaku, ale żaden znak nie będzie mu dany, prócz znaku Jonasza. Z tym ich zostawił i odszedł. 5. Przeprawiając się na drugi brzeg, uczniowie zapomnieli wziąć ze sobą chleba. 6. Jezus rzekł do nich, uważajcie i strzeżcie się kwasu faryzeuszów i saduceuszów. 7. Oni zaś rozprawiali między sobą i mówili, nie wzięliśmy chleba. 8. Jezus, poznawszy to, rzekł, ludzie małej wiary, czemu zastanawiacie się nad tym, że nie wzięliście chleba? 9. Czy jeszcze nie rozumiecie i nie pamiętacie owych 5 chlebów na 5000, i ile zabraliście koszów? 10. Ani owych 7 chlebów na 4000, i ileście koszów zebrali? 11. Jak to, nie rozumiecie, że nie o chlebie mówiłem wam, lecz strzeżcie się kwasu faryzeuszów i saduceuszów? 12. Wówczas zrozumieli, że mówił o wystrzeganiu się nie kwasu chlebowego, lecz nauki faryzeuszów i saduceuszów. 13. Gdy Jezus przyszedł w okolice Cezarei Filipowej, pytał swych uczniów, za kogo ludzie uważają Syna Człowieczego?
14. A oni odpowiedzieli, jedni za Jana Chrzciciela, inni za Eliasza, jeszcze inni za Jeremiasza albo za jednego z proroków. 15. Jezus zapytał ich, a wy za kogo mnie uważacie? 16. Odpowiedział Szymon Piotr, Ty jesteś Mesjasz, Syn Boga żywego. 17. Na to Jezus mu rzekł, błogosławiony jesteś, Szymonie, synu Jony. Albowiem nie objawiły ci tego ciało i krew, lecz Ojciec mój, który jest w niebie. 18. Otóż i ja tobie powiadam, Ty jesteś Piotr, czyli skała, i na tej skale zbuduję kościół mój, a bramy piekielne go nie przemogą. 19. I tobie dam klucze Królestwa Niebieskiego, cokolwiek zwiążesz na ziemi, będzie związane w niebie, a co rozwiążesz na ziemi, będzie rozwiązane w niebie. 20. Wtedy surowo zabronił uczniom, aby nikomu nie mówili, że On jest Mesjaszem. 21. Odtąd zaczął Jezus wskazywać swoim uczniom na to, że musi iść do Jerozolimy i wiele cierpieć od starszych i arcykapłanów, i uczonych w piśmie, że będzie zabity i trzeciego dnia zmartwychwstanie. 22. A Piotr wziął go na bok i począł robić mu wyrzuty, Panie, niech cię Bóg broni. Nie przyjdzie to nigdy na ciebie. 23. Lecz on odwrócił się i rzekł do Piotra, zejdź mi z oczu, szatanie. Jesteś mi zawadą, bo nie myślisz o tym, co Boże, ale o tym, co ludzkie. 24. Wtedy Jezus rzekł do swoich uczniów, jeśli kto chce pójść za mną, niech się zaprze samego siebie, niech weźmie krzyż swój i niech mnie naśladuje. 25. Bo kto chce zachować swoje życie, straci je, a kto straci swe życie z mego powodu, znajdzie ją. 26. Cóż bowiem za korzyść odniesie człowiek, choćby cały świat zyskał, a na swej duszy szkodę poniósł? Albo co da człowiek w zamian za swoją duszę? 27. Albowiem Syn Człowieczy przyjdzie w chwale Ojca swego razem z aniołami swoimi, i wtedy odda każdemu według jego postępowania. 28. Zaprawdę, powiadam wam, niektórzy z tych, co tu stoją, nie zaznają śmierci, aż ujrzą Syna Człowieczego, przychodzącego w królestwie swoim. 1. Po 6 dniach Jezus wziął z sobą Piotra, Jakuba i brata jego Jana i zaprowadził ich na górę wysoką, osobno. 2. Tam przemienił się wobec nich, twarz jego zajaśniała jak słońce, odzienie zaś stało się białe jak światło. 3. A oto im się ukazali Mojżesz i Eliasz, którzy rozmawiali z nim.
4. Wtedy Piotr rzekł do Jezusa, Panie, dobrze, że tu jesteśmy, jeśli chcesz, postawię tu trzy namioty, jeden dla Ciebie, jeden dla Mojżesza i jeden dla Eliasza. 5. Gdy on jeszcze mówił, oto obłok świetlany osłonił ich, a z obłoku odezwał się głos, to jest mój Syn umiłowany, w którym mam upodobanie, jego słuchajcie. 6. Uczniowie, słysząc to, upadli na twarz i bardzo się zlękli. 7. A Jezus zbliżył się do nich, dotknął ich i rzekł, wstańcie, nie lękajcie się. 8. Gdy podnieśli oczy, nikogo nie widzieli, tylko samego Jezusa. 9. A gdy schodzili z góry, Jezus przykazał im mówiąc, nie opowiadajcie nikomu o tym widzeniu, aż Syn Człowieczy zmartwychwstanie. 10. Wtedy zapytali go uczniowie, czemu więc uczeni w piśmie twierdzą, że najpierw musi przyjść Eliasz? 11. On odparł, Eliasz istotnie przyjdzie i naprawi wszystko. 12. Lecz powiadam wam, Eliasz już przyszedł, a nie poznali go i postąpili z nim tak, jak chcieli. Taki Syn Człowieczy będzie od nich cierpiał. 13. Wtedy uczniowie zrozumieli, że mówił im o Janie Chrzcicielu. 14. Gdy przyszli do tłumu, podszedł do niego pewien człowiek i padając przed nim na kolana, 15, prosił, Panie, zlituj się nad moim synem. Jest epileptykiem i bardzo cierpi, bo często wpada w ogień, a często w wodę. 16. Przyprowadziłem go do twoich uczniów, lecz nie mogli go uzdrowić. 17. Na to Jezus odrzekł, o, plemię niewierne i przewrotne. Jak długo jeszcze mam być z wami, jak długo mam was cierpieć? Przyprowadźcie mi go tutaj. 18. Jezus rozkazał mu surowo, i zły duch opuścił go. Od owej pory chłopiec odzyskał zdrowie. 19. Wtedy uczniowie zbliżyli się do Jezusa na osobności i pytali, dlaczego my nie mogliśmy go wypędzić? 20. On zaś im rzekł, z powodu małej wiary waszej. Bo zaprawdę, powiadam wam, jeśli będziecie mieć wiarę jak ziarnko gorczycy, powiecie tej górze, przesuń się stąd tam, a przesunie się. I nic niemożliwego nie będzie dla was. 21. Ten zaś rodzaj złych duchów wyrzuca się tylko modlitwą i postem. 22. A kiedy przebywali razem w Galilei, Jezus rzekł do nich, Syn Człowieczy będzie wydany w ręce ludzi. 23. Oni zabiją go, ale trzeciego dnia zmartwychwstanie. I bardzo się zasmucili.
24. Gdy przyszli do Kafarnaum, przystąpili do Piotra poborcy dwudrachmy z zapytaniem, wasz nauczyciel nie płaci dwudrachmy? 25. Odpowiedział, owszem. Gdy wszedł do domu, Jezus uprzedził go, mówiąc, Szymonie, jak ci się zdaje, od kogo królowie ziemscy pobierają daniny lub podatki? Od synów swoich czy od obcych? 26. Gdy powiedział, od obcych, Jezus mu rzekł, a zatem synowie są wolni. 27. Żebyśmy jednak nie dali im powodu do zgorszenia, idź nad jezioro i zarzuć wędkę. Weź pierwszą rybę, którą wyciągniesz, i otwórz jej pyszczek, znajdziesz statera. Weź go i daj im za mnie i za siebie. 1. W tym czasie uczniowie przystąpili do Jezusa z zapytaniem, kto właściwie jest największy w Królestwie Niebieskim? 2. On przywołał dziecko, postawił je przed nimi i rzekł, 3. Zaprawdę, powiadam wam, jeśli się nie odmienicie i nie staniecie jak dzieci, nie wejdziecie do Królestwa Niebieskiego. 4. Kto się więc uniży jak to dziecko, ten jest największy w Królestwie Niebieskim. 5. I kto by przyjął jedno takie dziecko w imię moje, mnie przyjmuje. 6. Lecz kto by się stał powodem grzechu dla jednego z tych małych, którzy wierzą we mnie, temu byłoby lepiej kamień młyński zawiesić u szyi i utopić go w głębi morza. 7. Biada światu z powodu zgorszeń. Muszą wprawdzie przyjść zgorszenia, lecz biada człowiekowi, przez którego dokonuje się zgorszenie. 8. Otóż jeśli twoja ręka lub noga jest dla ciebie powodem grzechu, odetnij ją i odrzuć od siebie. Lepiej jest dla ciebie wejść do życia ułomnym lub chromym, niż z dwiema rękami lub dwiema nogami być wrzuconym w ogień wieczny. 9. Jeśli twoje oko jest dla ciebie powodem grzechu, wyłub je i odrzuć od siebie. Lepiej jest dla ciebie jednookim wejść do życia, niż z dwojgiem oczu być wrzuconym do piekła ognistego. 10. Strzeżcie się, żebyście nie gardzili żadnym z tych małych, albowiem powiadam wam, aniołowie ich w niebie wpatrują się zawsze w oblicze Ojca mojego, który jest w niebie. 11. Albowiem Syn Człowieczy przyszedł ocalić to, co zginęło. 12. Jak wam się zdaje? Jeśli kto posiada 100 owiec i zabłąka się jedna z nich, czy nie zostawi 99 na górach i nie pójdzie szukać tej, która się zabłąkała? 13. A jeśli mu się uda ją odnaleźć, zaprawdę, powiadam wam, cieszy się nią bardziej niż 99 tymi, które się nie zabłąkały. 14. Tak też nie jest wolą Ojca waszego, który jest w niebie, żeby zginęło jedno z tych małych. 15. Gdy brat twój zgrzeszy przeciw tobie, idź upomnij go w cztery oczy.
Jeśli cię usłucha, pozyskasz swego brata. 16. Jeśli zaś nie usłucha, weź z sobą jeszcze jednego albo dwóch, żeby na słowie dwóch albo trzech świadków oparła się cała sprawa. 17. Jeśli i tych nie usłucha, donieś Kościołowi. A jeśli nawet Kościoła nie usłucha, niech ci będzie jak poganin i celnik. 18. Zaprawdę, powiadam wam, wszystko, co zwiążecie na ziemi, będzie związane w niebie, a co rozwiążecie na ziemi, będzie rozwiązane w niebie. 19. Dalej, zaprawdę, powiadam wam, jeśli dwaj z was na ziemi zgodnie o coś prosić będą, to wszystkiego użyczy im mój Ojciec, który jest w niebie. 20. Bo gdzie są dwaj albo trzej zebrani w imię moje, tam jestem pośród nich. 21. Wtedy Piotr zbliżył się do niego i zapytał: Panie, ile razy mam przebaczyć, jeśli mój brat wykroczy przeciwko mnie? Czy aż 7 razy? 22. Jezus mu odrzekł: Nie mówię ci, że aż 7 razy, lecz aż 77 razy. 23. Dlatego podobne jest Królestwo Niebieskie do króla, który chciał rozliczyć się ze swymi sługami. 24. Gdy zaczął się rozliczać, przyprowadzono mu jednego, któremu był winien 10 000 talentów. 25. Ponieważ nie miał z czego ich oddać, Pan kazał sprzedać go razem z żoną, dziećmi i całym jego mieniem, aby tak dług odzyskać. 26. Wtedy sługa upadł przed nim i prosił go: Panie, miej cierpliwość nade mną, a wszystko ci oddam. 27. Pan ulitował się nad tym sługą, uwolnił go i dług mu darował. 28. Lecz gdy sługa ów wyszedł, spotkał jednego ze współsług, któremu był winien 100 denarów. Chwycił go i zaczął dusić, mówiąc: Oddaj, coś winien. 29. Jego współsługa upadł przed nim i prosił go: Miej cierpliwość nade mną, a oddam tobie. 30. On jednak nie chciał, lecz poszedł i wtrącił go do więzienia, dopóki nie odda długu. 31. Współsłudzy jego widząc, co się działo, bardzo się zasmucili. Poszli i opowiedzieli swemu panu wszystko, co zaszło. 32. Wtedy pan jego wezwał go przed siebie i rzekł mu: Sługo niegodziwy. Darowałem ci cały ten dług, ponieważ mnie prosiłeś. 33. Czyż więc i ty nie powinieneś był ulitować się nad swoim współsługą, jak ja ulitowałem się nad tobą? 34. I uniesiony gniewem pan jego kazał wydać go katom, dopóki mu całego długu nie odda. 35. Podobnie uczyni wam Ojciec mój niebieski, jeżeli każdy z was nie przebaczy z serca swemu bratu. 1. Gdy Jezus dokończył tych mów, opuścił Galileję i przeniósł